Lancia Delta. Ostatnio miała dużo roboty, podczas tego weekendu ma dużo roboty. Cholera, że się tak wyjarzę, wy, wyraźnie. No wczoraj nie wszystko tak jak było zaplanowane, prawda?
No nie wszystko tak jak chcieli, żeśmy. Jesteśmy u siebie, można powiedzieć, na Śląsku. No ale niestety po tym nocnym miejskim odcinku spalili żeśmy sprzęgło. No i wczoraj cały dzień chłopaki naprawiali, także całą sobotę mamy w plecy. Ale na szczęście udało się zrobić i dzisiaj jedziemy. Może nie walczymy już nie wiadomo o co, ale porównujemy sobie czasy, tempo jest dobre, także cieszymy się, że dzisiaj jesteśmy.
Nie tylko wy się cieszycie, bo ja zakładam, że kibice widzący takie barwy, takie auto, no i was, te mordki uśmiechnięte, zadowolone, że się jedzie. Ja myślę, że to też również, wiesz, motywuje kibiców i rosną serca.
No tak, widzimy to szczególnie po tym ostatnim odcinku szutrowym, jak dostajemy jakieś tam filmiki w tej chwili na Messengera. Także to widać, że kibice są i cieszą się tym autem, widokiem tego samochodu i niech tak będzie dalej.
Niech tak będzie dalej. Do zobaczenia w Nysie.
Do zobaczenia.
Dziękuję.
Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.